Halo, halo, witajcie, jestem mega wkurzony, miałem nagrany opening cały. Opening, mogę wam pokazać nawet wszystkie skiny podczas gry jeszcze, ale naprawdę, miałem nagrany opening. Kurde. Ja mam cierpliwość, ja mogę sobie klikać w nieskończoność. No nie wierzę. Wiecie co, ja chyba wam zrobię pauzę. No nic. Czekajcie. Do czego miałem skina? O, do tego mam. No, czyli mam tak, Deagle. Info, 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 to tego nie mam. O, to tego mam skina jeszcze. O, czekajcie, dajcie mi zmienić team. Come on. Szybka zmiana teamu nikomu jeszcze nigdy nie zaszkodziła. No come on. O, przeszedłem sobie szybko do teamu. O nie, będę musiał zrobić cięcie. Jestem z jednej strony jest czerwony, z drugiej wkurzony, a z trzeciej nie wiem już sam, co o tym myśleć. Trzy strony, taktyka. Naprawdę spodziewałem się no czegoś dużo więcej. Debilu, tam jest paka, jeśli ty jej nie... Ty debilu głupi. Ty głupi debilu. Dobra, bądźmy family friendly content, no toxic. Dobra, tego się już nie dało znieść inaczej. Deagle czy ten? Ten, bo chcę nim zagrać. I MP7. Uuu, ale ładna jest ta MP7. Czekajcie chwilę, muszę jej zjaśnić telefon. No patrzcie sami. Wow. A tak? O, tak jest. W sumie żałuję, że sprzedał. Ile ja w nich waliłem naboi? Ej, wyście to widzieli? Ile to było aż? O, w mojej jeża. Dobra, na co mnie stać? Na duże nic. Dosłownie. W sumie mogłem kupić StatTraka. Nie, no nie mogłem kupić. Ej, no, mogłem kupić sobie jakiegoś drugiego w skina. Do Glocka, bo chciałbym na przykład do Glocka albo do Famasa bym go chciał. No, Famasa jest moim marzeniem skin. Nie, nie ma nic ciekawego. No chodźcie.
Hekik. Aj, mało brakowało. Ale widzicie, się bali. I po co mu to było? No powiedzcie mi, no po co, no. Aj, no faktycznie był ten opening, ale jakby mam nadal uczucie jakiejś takiej dziwnej pustki. Nie wiem, Digla sobie kupię, bo mam takiego statiaka. I chyba tylko temu kupuję Digla. Statiaczek jest ładny, niestety, ale jeszcze 0 killi. Tobie lecimy z MP7. Ziomek, mam przez ciebie zawał. A chyba skina to AWP mam jeszcze, no do AWP mam. Do AWP, do M-ki. Chyba mam nawet skina, to mogę wam wstawić, jak będę montował filmik. Fotkę. A nikt nie pomyślał o czymś takim jak plecy. Plecy, typy plecy. Myślcie o takich rzeczach. No ale nie wiem czemu, ale czuję jakąś taką pustkę. Słabo mi diepnęło w sumie. Nie wiem. W sumie nawet dobrze, ale mogłem diepnąć nawet kosa. W sumie jakbym posprzedawał wszystkie skiny. Ale mnie jest siatkowali. Sitko, hehe. Au. W ogóle skin od kałacha bym chyba chciał nowego. A, mogłem jednak zostać w CTK-ach. W ogóle jak tam wam dzionek mija? O, ten skin jest jaki? A, też fioletowy. Hehehehe. Trochę tak to śmiesznie wygląda. Wyróżniam się tymi skinami. Szczególnie tym statiakiem. Mój brat otworzył tylko jedną taką walizkę jakby co. I mu diepnął najtańszy, ale zawsze statiak. W pierwszej walizce. A mi chyba dopiero w trzeciej albo w czwartej diepnął statiak.
No nie. Chyba się flash... Nie. Wiecie co, mam teraz ochotę wyjść z tego meczu na chama i po prostu zagrać inny tryb, żeby pokazywać wam głównie te bronie. Dobra, pokażę wam skiny, jak skończymy już meczyk. I mam w planach jeszcze sobie kupić jakiegoś skinexa, a ja to zwaliłem, powiem wam, bo chciałem sobie kupić jeszcze jedno opakowanie z naklejkami. W sensie naklejki chciałem sobie kupić i by mi zostało na przykład 40 golda, za co mógłbym, no dużo mógłbym zdziałać. Idź przodem, bo nie chcę ginąć. Tak się kończy, gdy zagieja się M-ką z ziomkiem z kałachem. Zazwyczaj to ja wygrywam, ale <laughs> Stien są podzielone. Spróbuję diglem kogoś zabić. W ogóle szkoda, że do tego nie mam stryjka, to byłby sztos. Au, au, au! No, AK Spoid, kałaszek. Nie chcę patrzeć, jak on ginie. Pa, może nawet... Nic nie mówiłem. Ty, ej, ale to pokazuje, że tylko ja zginąłem, ale jeśli tylko ja zginąłem, to oznacza, że... Kto ma najmniej HP? Tak to było. Dobrze, wiecie co? Ja myślę, że szybko jeszcze skończył ten odcineczek. Nie mam ochoty zbyt, zbyt długo nagrywać, bo jest kolejny wkurzony. No nic. Zamiast świetnego tytułu o nazwie, zamiast świetnego tytułu pierwszy opening na moim kanale będzie tytuł Gramy nowymi brońmi. Nowe skiny? Nie wiem. Pierwszy mecz nowymi skinami, o. No ładny jest ten skinek, co jak co, ale jest ładny.
A! Wybaczcie za ten pisk. Piszczy, pisk, pisk, piszcz, pisk. O, ja nie wiem, czy dobijemy 10 minut w ogóle. A raczej dobijemy na luzie. Chociaż będzie około 9 minut. Chyba że po prostu nie będę go ciął. Będzie tak łatwiej, szybciej dla wielu osób. I zaś wymienię mojego skina. A digielkiem se zagram. Ostatni meczyk. Fleszowanko. No głupek, no. A właśnie miałem wam pokazać mojego skina do AWP-ki. Skąd? A, się nastrzelałem. No to co, wiecie co, no, ziomki, no. Boże. Dobrze, powiedzmy, że tego nie było. Ja się z wami żegnam już oficjalnie. Nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmikiem i subika z dzwoneczkiem, żeby was następne filmy nie ominęły. Żegnam się, pa, do usłyszenia.